Krzysztof Gierczyński, przyjmujący Jastrzębskiego Węgla. Krzysztof, po pierwszym meczu ćwierćfinałowym play-off w Lubinie powiedziałeś mi, nie z takich opresji wychodziliśmy. Dzisiaj w połowie drugiego seta można powiedzieć, że wpędziliście się w jeszcze większe opresje, a jednak zdołaliście z nich wybrnąć w fantastycznym stylu. Co o tym zdecydowało? Jak to opiszesz?
Tak, taka jest siatkówka. Dopóki nie wpadnie ostatnia piłka na parkiet, to trzeba walczyć. I raz jest lepiej, raz jest gorzej. I ja po ostatnim meczu, który żeśmy przegrali, po słabym meczu w Lubinie, mówiłem, że to nie jest koniec, że będziemy walczyć. I dzisiaj walczyliśmy, wygraliśmy 3-1, przegraliśmy tego pierwszego seta, czyli była ta ciągłość tych naszych przegranych, ale w końcu żeśmy się przełamali w tym drugim secie, w końcówce. I tak naprawdę ten drugi set spowodował to, że poczuliśmy się lepiej, no bo w końcu żeśmy przełamali tego jednego seta. Potrzebowaliśmy wygrać tego seta, żeby wejść w ten nasz rytm, którego nie mogliśmy osiągnąć przez te kilkanaście dni nawet, bo kilka spotkań żeśmy przegrali z rzędu. Oczywiście jeszcze żeśmy nie awansowali nigdzie, wyrównaliśmy dopiero stan, ale na pewno czujemy się w tej chwili lepiej niż o godzinie 16:45, bo wyrównaliśmy ten stan z zespołem, który bądź co bądź gra dobrą siatkówkę i na tą chwilę. Natomiast my, nie będę ukrywał, my <laughs> mamy swoje problemy, jesteśmy trochę zmęczeni i charakterem, wolą walki, wszystko do kupy złożyło się na to, że wygraliśmy ten mecz, bo nie liczy się, czy ktoś miał ileś procent mniej, więcej, już w tej chwili to nie ma znaczenia, liczy się to, że mecz wygrany i jest rywalizacja 1-1 i mam nadzieję, że z podniesionym czołem jutro będziemy walczyli dalej.
Paweł Rusek, libero Cuprum Lubin, w przeszłości gracz Jastrzębskiego Węgla. Paweł, wygrywacie pierwszego seta w Jastrzębiu, w drugim prowadzicie 12-5 i 19-15. Losy seta odwracają się na korzyść Jastrzębskiego. Jastrzębski wygrywa drugą partię i dwie kolejne. Jutro kolejne spotkanie. Co ty na to?
No co ja na to? No generalnie no, trzeba walczyć dalej. Tutaj na pewno głównie spuścimy, aczkolwiek no, drugi set myślę, że zmienił wszystko. I nie wiem, czy nawet nie wygrywaliśmy 24-22. Tak mi się wydaje, coś takiego mieliśmy, także no na własne życzenie, no a potem Jastrzębie w sumie się rozbrykało i my mieliśmy ogromne problemy w każdym elemencie. No Michał Łasko się rozkręcił, no i można powiedzieć, że było pozamiatane. No ale tak jak powiedziałem, no, oni są faworytami, nie my tu nie mamy co rozmyślać. Jutro wyjdziemy i będziemy na pewno walczyć.
Przegraliśmy wygrany mecz i to nie Jastrzębie wygrały dzisiaj spotkanie, tylko my je przegraliśmy. Mieliśmy wszystkie argumenty w swoich rękach. W drugim secie prowadziliśmy 11-5, to tylko świadczy o braku poziomu sportowego, koncentracji, chyba sportowych umiejętności, jeżeli przegraliśmy taką rywalizację. Po dzisiejszym meczu będzie nam bardzo ciężko się podnieść i na pewno w roli faworyta przed jutrzejszym spotkaniem stawiam zdecydowanie ekipę z Jastrzębia.
Ja tylko mogę powiedzieć, że dziękuję naszej publiczności, bo jak byliśmy w bardzo ciężkim momencie, bardzo ciężkim, jak już powiedzieliśmy, to nam pomogli, bo sytuacja wyglądała, że Cuprum ma, jak powiedział Łukasz, wszystko po swojej stronie, a zaczęli nam kibicować, nabraliśmy trochę wiary, a to jest dziwny sport. No i każdy set jest trochę inaczej.
For our team was maybe incredible because I saw in the eyes of my players too worried. They were too worried, absolutely, in the beginning of the match. In the second set, try to imagine, I put it in the court Malina because Jerry was, I think, under the train. But after that, when he returned in the court, he started to play normally like Jerry Garczynski, like all the season. Now tomorrow will be an incredible match, but I prefer to play this match at home, the first one, in front of our fans. Today they give us a big energy, and I think that they give us also tomorrow a big, big energy for play a good match.